Stroik ze starej nakrętki od słoika. Zupełnie za darmo. Szybki i tani sposób na świąteczną dekorację, która zachwyca każdego. Główną bazą stroika jest nakrętka od słoika. Dlatego pokryj gorącym klejem wybrane przez siebie wieczko. Teraz przymocuj do nakrętki gałązki sosny. Przyklejaj je dookoła, aż pokryjesz całą jej powierzchnię. Poczekaj chwilę, aż klej zastygnie. Następnie wybierz jedną bombkę. Ostrożnie usuń jej górną zawleczkę. Często jest tak, że właśnie ta część się psuje i bombka nie nadaje się do zawieszenia. Przyklej bombkę na środku ułożonej kompozycji. Następnie potrzebujesz 3 wykałaczki. Sklej je ze sobą. Przygotuj także jedną świeczkę, najlepiej wysoką i cienką. Po czym wbij wcześniej sklejone wykałaczki do podstawy wybranej świeczki. Drugą stronę wykałaczek włóż do otworu w bombce. Taka kompozycja jest już gotowa. Rezultat jest naprawdę zachwycający. To prosty, ale niezwykle efektowny sposób na udekorowanie wnętrza i wprowadzenie świątecznego klimatu. Świąteczna ozdoba jak z ekskluzywnych sklepów. Na początek weź długi kawałek deski i mniejszy. Większy posłuży jako trzon dekoracji, a mniejszy jako podstawa konstrukcji. Nałóż klej na gorąco i połącz oba elementy. Upewnij się, że podstawa jest stabilna. Teraz czas na bombki. Wybierz kolory i rozmiary, które pasują do Twojego świątecznego stylu. Zacznij od dolnej części deski i przyklejaj bombki warstwami za pomocą kleju na gorąco, układając zawieszką do tyłu. Staraj się, aby bombki leżały blisko siebie, eliminując widoczne przerwy. Kontynuuj, przesuwając się w górę deski, zmniejszając liczbę bombek w każdym kolejnym rzędzie, aby stworzyć stożkowy kształt przypominający choinkę. Podczas klejenia upewnij się, że bombki są dobrze przymocowane i równomiernie rozłożone, co zapewni stabilność i estetykę dekoracji. Gdy skończysz, przyklej gwiazdę na czubek. Owiń całość świątecznymi lampkami, aby nadać dekoracji wyjątkowy blask. Twoja świąteczna ozdoba jest gotowa. Umieść ją w widocznym miejscu. Ta choinka z bombek przyciągnie uwagę i wprowadzi magiczny klimat do każdego wnętrza. Szybki i tani sposób na świąteczną dekorację, która zachwyca każdego. Ja wybrałam klasyczne, duże czerwone bombki. Następnie weź gąbkę florystyczną. Odetnij niewielki kawałek gąbki i podziel go na mniejsze prostokąty. Przyklej kawałki gąbki do górnej części bombek przy użyciu kleju na gorąco.
Przygotuj dekoracyjny sznurek i odetnij dwa dłuższe kawałki. Przełóż sznurek przez bombkę i zawiąż mocny supeł. Teraz czas na główną ozdobę. Weź gałązkę świerku. Możesz użyć zarówno żywego, jak i sztucznego świerku. Przytnij gałązki na mniejsze, pojedyncze kawałki. Żywy świerk wprowadzi do wnętrza naturalny zapach lasu. Wbij gałązki w podstawę gąbki, układając je warstwowo, aby powstał okrągły kształt. Uzupełnij przestrzenie między gałązkami małymi, świątecznymi dodatkami. Przymocuj przygotowane dekoracje do ramy drzwi lub sufitu, używając haczyków lub taśmy dwustronnej. Zawieś bombki na różnych wysokościach, co nada dekoracji lekkości i elegancji. Rezultat jest naprawdę zachwycający. To prosty, ale niezwykle efektowny sposób na udekorowanie wnętrza i wprowadzenie świątecznego klimatu. Wiszące bombki tworzą harmonijną i pełną uroku kompozycję. Zrób sam taki piękny świąteczny stroik adwentowy. Zacznij od zebrania świeżych gałązek sosny oraz różnych bombek. Te elementy posłużą jako baza i ozdoby. Weź 4 kieliszki do wina. Każdy z kieliszków wypełnij mieszanką bombek w kolorach, które ci odpowiadają oraz mniejszymi ozdobami, które masz pod ręką. Następnie przyklej wycięte kółka z papieru do górnej części każdego kieliszka za pomocą kleju na gorąco, zamykając bombki w środku. Aby dodać więcej świątecznego klimatu, zawiąż czerwone wstążki wokół nóżek kieliszków, tworząc urocze kokardki. Następnie przygotuj podstawę stroika. Użyj do tego makaronu do pływania. Złóż makaron na pół i zabezpiecz jego końce za pomocą opasek zaciskowych. Sprawdź, czy długość pasuje do stołu. Jeśli tak, zwiąż drugi koniec, tworząc zamknięty wieniec. Teraz włóż do jego środka wcześniej przygotowane kieliszki z ozdobami. Czas na dekorowanie. Rozłóż gałązki sosny na makaronie, tworząc świąteczną kompozycję. Dla wzbogacenia ozdoby wykonaj jeszcze jedną rzecz. Na drucianą wstążkę nałóż bombki, jedna po drugiej. Taką kompozycję przymocuj do środkowej części stroika. Po bokach dodaj mniejsze ozdoby. Na koniec dodaj 3 szyszki do dekoracji. Aby łatwiej je zamocować, przyklej je do wykałaczek i wbij w makaron piankowy. Na odwrócone podstawy kieliszków postaw świeczki o 4 różnych rozmiarach. To one właśnie uzupełnią stworzony stroik adwentowy. Z takim stroikiem oczekiwanie na święta będzie pełne uroku i świątecznego klimatu. Zaskocz swoich bliskich prostą i szybką dekoracją. Sprawdzi się ona zarówno na prezent, jak i jako słodka ozdoba na świąteczny stół. Na początek weź prostokątny kawałek celofanu i ułóż na nim 5 pralinek Ferrero Rocher w jednym rzędzie.
Następnie zwiń celofan tak, aby stworzyć równy wałek. Rób to powoli i dokładnie. Celofan powinien przylegać do pralinek, ale nie być za mocno napięty, by nie uszkodzić delikatnych czekoladek. Weź sznurek i odetnij kilka kawałków. Zwiąż nim miejsca między każdą praliną, delikatnie dociskając, aby nadać wyraźny kształt. Upewnij się, że sznurek trzyma mocno, ale nie zgniata pralinek. Po związaniu odetnij wystające końcówki sznurka, by całość wyglądała estetycznie. Następnie połącz końce celofanu, składając je do góry. Zwiąż końce sznurkiem tak, aby powstał okrągły kształt. Teraz weź mały dodatek, na przykład bombkę, i przymocuj ją na górze wieńca. Na koniec weź ozdobną wstążkę. Zwiąż ją na górze, tworząc elegancką kokardę, która dopełni całości. Gotowe. Twój świąteczny wieniec z pralinek jest nie tylko piękny, ale też smaczny. Taka dekoracja sprawdzi się doskonale jako prezent dla bliskich lub jako wyjątkowy element na bożonarodzeniowym stole. Twój stół jeszcze nigdy nie wyglądał tak świątecznie. Pokażę Ci, w jak szybki i prosty sposób zachwycisz wszystkich swoich gości. Nie musisz wydawać fortuny na świąteczne wydatki. Na początek weź czerwoną serwetkę. Rozłóż ją na płasko. Następnie złóż rogi serwetki, tworząc trójkąt. Ważne jest, aby górny kąt trójkąta był ostry. Dolną część serwetki złóż do środka tak jak na filmie. W kolejnym kroku złóż górny róg serwetki do boku. Teraz weź białą serwetkę. Rozłóż ją na pół. Następnie złóż ją w połowie, tworząc pasek. Umieść krawędź wcześniej przygotowanej czerwonej serwetki na środku białej serwetki. Ponownie złóż białą serwetkę, która przypomina cienki pasek. W ten sposób całość zaczyna nabierać kształtu prawdziwej czapki Mikołaja. Na koniec złóż wystające białe części serwetki do środka. Odwróć serwetkę i gotowe. Tak przygotowaną serwetkę ułóż na stole lub na talerzu. Dzięki takiemu detalowi stół zyskuje świąteczny charakter i przyciąga uwagę. Świąteczne serwetki w kształcie czapki to idealny akcent, który doda świątecznej magii na stole. Przygotuj je dla każdego gościa. Te serwetki nie tylko pięknie się prezentują, ale także pełnią praktyczną funkcję podania w nich sztućców. Włóż sztućce do białej części serwetki. To świetny sposób, aby każdy gość poczuł się wyjątkowo.